Witam wszystkich, tu Bunio, a to kolejny dzień w Minecraft. Właśnie jest poranek i jestem otoczony. Dobra. Dobra, moi podopieczni już chyba zaczynają wychodzić, albo to było po prostu, o, przemiana wilkołaka. Z powrotem w człowieka. Pięknie. Ten też by mógł. I tak zrobi. Ja. Dobra, najpierw pokażę, co się zmieniło i zabiję szczura. Jeszcze jeden. Dobra, ty też możesz zginąć.
You're hurting me! Stop it!
Te dźwięki uwielbiam, które on wydaje. No niestety, jak jest zwykłym człowiekiem, to dostaje tylko drewniane narzędzia. No tak, zupgrade'owałem sobie trochę domek. Na nieszczęście dowiedziałem się, że jeżeli mój domek jest na mapie w wiosce, to możliwe, że oni go skoszą, bo wszystko, co jest na mapie, cały ten obszar, to oni go będą zabudowywać budynkami. Zrobiłem przejście do mojego... Dobra, na razie tam nie wchodzę, bo zapomniałem go oświetlić. Przejście do mojego domku, tego pierwszego. Dobra, zbiorę moje briki, zaniosę im, aby się tam rozwijali. I podziałam dalej. Zacząłem hodować trzcinę tutaj, bo będzie mi potrzebna niedługo. Mam nadzieję, że trochę jej wyrośnie, bo na razie mi się nie chce wracać do domku. A tam mam sporo tej trzciny. Więc sobie zbiorę najpierw to, później... Bo mam jeszcze zamiar przejść się do lasu, aby poszukać tych nowych drzew owocowych. Tam jeszcze widać w oddali baobaba. Bardzo zmyślne i wkurzające drzewko. Tam zasadziłem już baobaba. Niestety mi nie rośnie. A bone meal nie działa na baobaba. To znaczy na wszystkie nowe drzewa nie działa bone meal. Nie wiem czemu.
Kurczę, nie wiem, czy jest jakiś sposób, aby przyspieszyć to sprzedawanie. Będę musiał jakieś skróty klawiszowe sprawdzić. To wszystko, co widać, no to zebrałem pod koniec już kopania kopalni. Znaczy tego przejścia. Dobra. Dobra, i idealnie. No i właśnie to jest mój domek. On się właśnie mieści w granicach właśnie miasta, więc mogę się z nim pożegnać niestety. No ale jeszcze zobaczę. Na razie go nie będę rozbudowywał. Zobaczę, jak to będzie. Może będzie dobrze. Tą bazę będą rozbudowywać. Może się przyda. No, widzę, że nic nie rośnie. Mięso się przyda. Niby Hindusi, a nie chcą mnie zabić za to, że zabiłem im krowę. Dobra, nie przeszkadzam. Wioska już się jakoś bardzo rozwinęła, to znaczy bardzo rozmnożyła, bo jest już ich dość dużo. Chyba z 20 coś osób. Więc nawet nieźle. Dobra, to ja pójdę, zostawię tylko graty. I idę pokazać nowe drzewka. To zostawię, patyk. To mam jakąś kasę, mam. Uhuhu. Dobra, diamenty zostawię. Fu. To złoto. Dobra.
Dobra. Idziemy. O, właśnie. Zrobię nowe briki, zanim się przejdę. Wow. Dobra. Nazbierałem się trochę tego, jak kopałem właśnie te przejście. Więc mogę się bawić. Kurczę, gdzie ja to zostawiłem? Jest. No. No jak wyrównywałem teren, to też mi dużo piasku i innych potrzebnych rzeczy zostało. Nie wiem, czy może tutaj nie zrobię. Dobra, na dole. Dobra. Trochę już zrobiłem, więc nie chce mi się na razie kupować następnego narzędzia. Więc lecę. Mam nadzieję, że nie są to piranie. Tak. Od razu musiały się rzucić. A to nie wiem, czy piranie było. Super, straciłem cały dzień. O, widzę kukurydzę. Nie było nasionka. Dobra, to jest jabłoń. Wystarczy mi jabłko, aby mieć nasionka aby zasadzić drzewko. By się przydała kukurydza. O, idealnie nasionko wypadło. Kurczę, no dobra, znowu muszę się wrócić. Dobra, jak się obudzę, to lecę od razu. Gin. Lecę od razu po drzewka. Będę musiał jeszcze trochę tych pochodni poustawiać, aby mi się wokół domku nie rozpiły. Bo jak mi ogr się zespawni, to się wkurzę. Jak będę musiał wszystko odbudowywać. Na razie muszę ich pozabijać, bo nie będę mógł zasnąć. Dobra, szybko.
Dobra. Idziemy. Płońcie. Kurczę, tędy bym musiał jakąś szybszą drogę znaleźć. I tak mi się zregeneruje, więc mogę skakać. Dobra, pokażę tego baobaba, bo mówię o nim, a nie pokazałem. No i te rybki to taki szybszy chyba sposób na łowienie ryb. Bo stanie z wędką i łowienie to była tragedia. Właśnie, jeszcze to mogę zebrać. Aha, nic nie wypadło. Nic nie wypadło. Nic nie wypadło. Nie wiem, co to jest, ale chciałbym się dowiedzieć, co tam wypada z tego. Tutaj chyba miałem marmur. Tak, tam jest marmur. Trochę wydobyłem go, ale na razie nie mam zastosowania, więc zostawiłem go. Jestem ciekaw, czy w tym technik packu można otrzymać nasionka tego dyni. O, to jest chyba, tak, to jest chyba pomarańcza. Tak, pomarańcza. Tak jak mówiłem, potrzebuję tylko owoc, aby zrobić nasionka. O. To jest miedź. Bardzo przydatne. To znaczy do robienia kabli jest przydatne. Już jestem? Jeju, zapomniałem. Fu. Tak będę łaził. Pomidory, dobra. Będę musiał zostawić te graty znowu i tak łazić. O, niedźwiedzie. Niedźwiedzie nie zawsze atakują. Ale warto... Aha, super. Warto je zabijać, bo wypada z nich ryba. No dobra. Z tych nic nie wypadło. Zrobię tu drzwi, to znaczy zejście. Bo mnie wkurza.
Dobra, to zostawię. Tyk, tyk. No i szybkie zostawianie gratów. To od razu sobie przepalę. Tutaj może mam to już. O. Idealnie. Dobra, to sobie pozostawiam. Mam dużo miejsca. Może tędy jakoś się ruszę. Byłbym wdzięczny, to znaczy byłbym zadowolony, gdyby w okolicy bym miał te drzewa gumowca. No właśnie ta guma będzie mi potrzebna do izolowania kabli. Ups, już myślałem, że szczur. Bo właśnie ta miedź jest potrzebna do robienia kabli, to znaczy tak jakby drutów. A właśnie guma do izolacji ich. No też mógłbym... Dobra, chodź, zabiję was. Wow, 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 wow. Nie, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć. Kurczę! Głupio zrobiłem. Chciałem się zatonąć, aby móc się najeść. Fuck. Znowu. Kostki. No i mam moje atakowanie zwierząt. To jest fajnie, że będę wiedział, gdzie to poleciało. Gdzie ja je znalazłem? Przychodziłem. Aha, dobra, już wiem, gdzie są, bo tutaj są te. Dobra, uciekałem tutaj. Nie atakuj mnie znowu.
Dobra, za chwilę będę. Dobra, jestem z powrotem. Dobra, coś widzę. O. Ła! Super. Dobra, przynajmniej wiem, gdzie to już jest. Trzy diamenty. Nie, nie będę ich wykorzystywał. Zrobiłbym sobie miecz i je zabił. Super. Miałem z 15 level. Teraz jak wziąłem te, miałem 11. Tak, jeszcze jakieś dziwne zejście wybrałem. <laughs> Nie no. O ludzie. Mam jakiś miecz przecież. Wkurzyły mnie zwierzaki. Może to za to, że zabijałem ich kolegów. Najlepszy sposób na zabijanie. Mnie nie atakują, bo nie mają zasięgu. To było moje doświadczenie. A, już chyba zabrałem je. Dobra, jeden poziom chyba tylko straciłem. Coś jeszcze jest mojego? Jeju. Dobra, tak jakoś poukładam. Jestem pod wodą? Nie. Żarło. Pochodnie. Dobra, tego dirta. Jakby był potrzebny. Electroseed. Nawet nie zauważyłem, skąd to wypadło. Chyba z tamtych, co rozwalałem, tych takich brązowych.
Chcę sobie przypomnieć, gdzie zostawiłem te pomidory. Jeżeli znowu straciłem cały dzień. Tutaj. Aha, to nie były pomidory, to by było ten, sadzonka tych jabłoni. Bo w tej... O, następna sadzonka. W tej wersji drzewa same się saplingują. Tutaj też jakaś sadzonka czegoś. Chyba. No i znowu straciłem cały dzień na zabawę z lwami. Następna sadzonka. To jest chyba cytryna. No. Tutaj widziałem ten żelazo. Fu, no. Przestraszył mnie. O, jakiś... Aha, to jest... Dobra, robię tak, abyście coś widzieli, bo ja będę widział. Ale już na YouTubie będzie to kiepsko było. O, widzę, że mi wilki zagrodziły drogę. Tak, jeszcze shooterzy do mnie strzelają. A, w plecki oczywiście. Tu muszę zrobić jakieś schody, bo... To znaczy normalne schody. Mam nadzieję, że pójdę spać. No. Bo mogłem być nawet w domu, ale jak obok są właśnie potwory, to nie zasnę. Coś mi tam zniknęło. Coś tam było. O. Spadówka. No musiałem na powtórce zobaczyć, co tam było. Siema, ziomale. Już się tak ładnie rozwinęli. Dobra, pójdę jeszcze po te drzewka, ale chcę zobaczyć, co oni jeszcze tam potrzebują. Cook bricka. 129, wow. Jak się robi cook bricka? Tego mud bricka, którego zrobiłem, trzeba po prostu przepalić.
Dobra, jak będę miał więcej, no to poprzepalam. No i tak oni się rozwijają. Jeszcze to będzie ładniej wyglądało. Ten ich zameczek. Właśnie ten cookbrick jest taki biały. I te ich domki będą wszystkie białe, bo wszystkie będą właśnie przerabiać na białe. Więc to jest masakra, ile oni będą potrzebowali tych wszystkich surowców. Miałem pokazać baobaba i nie pamiętam, czy pokazałem go. Dobra, to jest brzydki baobab. Coś mnie popchało? Nie, dobra. To jest już wycięty baobab, którym się bawiłem, bo myślałem, że mogę go ściąć na raz. Jakoś ciemno jest. <laughs> Dobra. Lepiej? Chyba lepiej. No. Wziąłem sobie trochę nasionek, aby to zasadzić, ale później zobaczyłem, że z tego drewna, wezmę sobie jedno, z tego drewna nie robi się plantów, tylko sticky. No ale ma się więcej sticków, wiadomo. Zabieram cię, bo potrzebuję cię później. No a tak wygląda normalny baobab, czyli 3 na 3. Ma pień, no jest dość duży. Są akurat dwa połączone, tam jest ich jeszcze kilka. Masakra jest z nim zabawa, by się tego pozbyć. Jakby się chciało zrobić pod tym gdzieś tutaj jakąś farmę, trzeba najpierw wszystko to ściąć, bo będzie zasłaniać światło. Dobra, mam jabłonkę, mam lemona, mam oranża. Chyba awokado miałem. O, i awokado. Brakuje mi gumowca. Tam jeszcze jakiś limon. Ja ciekawe, gdzie jest drzewko tego limona, że tak się saplinguje. Właśnie, miałem tylko irona wydobyć. Tu już jakieś bagniste tereny. Tu coś jest, tu jest węgiel. A też się przyda.
Chociaż w tej wersji, to znaczy w tym patchu, o... Znowu ten. Bardzo szybko się wydobywa marmur. Dziwnym trafem, bo nie powinno przecież tak być, bo... Ma kotek. Chyba że zrobię właśnie domek z tego. Dużo tutaj tego marmuru. Chyba zrobię właśnie ten, z marmuru domek. Jak mi go tamtego rozwalą, to zrobię z marmuru. To znaczy z brika marmurowego. Teraz to chyba ze wszystkiego można zrobić brika. Bym się nie zdziwił, gdyby było jeszcze można z dirta zrobić brika. Dobra, tutaj chyba było. Nie, tu jest węgiel. Pomidory bym potrzebował, aby zasadzić. Ryż nie wiem jak zdobyć, chyba że tylko od Azjatów. Bawełna. Nie pamiętam jeszcze, co tam by mi się przydało. Dobra, co znajdę, to będę... O! Aha, to jest oranż. No dobra. Myślałem, że to drzewko limona. Bo zbyt daleko nie powinny wypadać te nasionka. Następny kotek. Jej, jak ja was nie lubię. Tylko zbytnio pojedyncze postacie. Dobra, może... O, co to było? To było... Tomato. Yeah. Tak jak widzicie, może wypaść, może nie wypaść. Tu jest jakiś ten... Tutaj? Co to jest? Chyba ten konik. Dobra, tutaj nie. Co to było to małego? Tak, konik. Tutaj chyba było to żelazo. Czy nie? Au. Tu jest ten marmur, co pokazywałem. Tu jest węgiel. Tak, tu jest żelazo.
No i żelazo też się przyda. Właśnie nie wiem, czy robić kable z miedzi, czy robić kable ze złota od razu. Albo złota, albo żelaza. Żelaza, czy jak to by było na ten nazwane stop? Pamiętam. Żelazo, stal. Chyba ze stali. Nie pamiętam. Bo ma większą funkcję energetyczną, czy woltaż, nie wiem jak to nazwać. No po prostu daje więcej prądu, przewodzi. Szybciej. Nie znam się na tych elektrycznych bzdurach. Z takimi pytaniami to do Milkena. Fizyki nie lubiłem. Kaczka. Nie lubiłem, a i tak byłem dobry.